Witajcie w kolejnym odcinku Stodoła Garaż. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się e, omówieniem dokładnie, do czego służą tutaj te dwie dźwignie. Oczywiście wiem, że dla niektórych może wydać się to oczywiste, ale polecam zostać do końca, bo być może dowiecie się czegoś ciekawego. A więc zaczynajmy! Jeżeli ktoś ogląda stale moje filmy, to na pewno pamięta, że już te dźwignie były omawiane przy porównywaniu C trzysta sześćdziesiąt z C trzysta sześćdziesiąt dwa. Ale omówimy to szybko jeszcze raz. Tutaj ta dźwignia odpowiada nam za włączanie, wyłączanie wałka W O M i pompy hydraulicznej. Natomiast ta druga dźwignia, która znajduje się z prawej strony, w momencie kiedy siedzimy na ciągniku, odpowiada nam za biegi polowe i szosowe. I nie zapominajmy, że tutaj również jest taka pozycja neutralna. I zaraz będę opowiadał Wam, jak to wykorzystać, ale najpierw zajrzyjmy troszkę do książek. Dlaczego musimy zajrzeć do książki? A ze względu na to, żeby posiąść troszkę wiedzy teoretycznej, która pozwoli nam na to, żeby odpowiednio wykorzystywać wszystkie możliwości skrzyni biegów i oczywiście tych dwóch wajch. I oczywiście, żeby nie zrobić krzywdy sobie, ciągnikowi, czy też maszyn, które będziemy do niego zapinali. Mamy sobie książkę na stronie dane, dane eksploatacyjne i mamy tutaj dwie tabelki. Jedna nam odpowiada za prędkości jazdy z reduktorem i bez reduktora, i druga tabelka to jaką mamy prędkość obrotową wałka W O M zależnego od biegu. Ale skupmy się na razie tutaj na samych prędkościach. I jak na przykład widzicie, na pierwszy rzut oka przy dwóch tysiącach dwustu obrotów na minutę na przykład piąty bieg z reduktorem jest szybszy niż pierwszy bez reduktora. Czyli na przykład możemy sobie troszkę się jeszcze przyspieszyć na tej samej prędkości obrotowej silnika. Warto o tym wiedzieć, bo czasami te kilometr na godzinę więcej po prostu pozwoli nam na szybsze wykonanie pracy w momencie, kiedy już te siedem kilometrów na godzinę będzie nam po prostu za dużo. Jeżeli chodzi o wałek W O M, To musicie wiedzieć, że on nie zależy w ogóle od reduktora. On działa zawsze tak samo, po prostu od każdego biegu. Nie idzie to przez reduktor. I na pierwszym biegu mamy dwieście pięćdziesiąt obrotów, na drugim trzysta siedemdziesiąt dwa, na trzecim pięćset dziewiętnaście i oczywiście na czwartym biegu siedemset dziewięćdziesiąt siedem i na piątym biegu aż tysiąc trzysta trzydzieści jeden obrotów. Oczywiście przy dwóch tysiącach dwustu obrotów na minutę samego silnika. I jak widzicie, można sobie te prędkości dobrać odpowiednio do napędzanej maszyny. Na przykład w momencie, kiedy mamy podpiętego cyklopa, czyli napędzamy pompę hydrauliczną i potrzebujemy jakąś tam liczbę obrotów, to na przykład możemy puścić to przez biegi, żeby na przykład uzyskać te pięćset czterdzieści obrotów. To przykładowo możemy sobie wrzucić czwarty bieg i troszkę zejść z tych obrotów. Teraz co do praktyki obsługi samej lewej dźwigni. Musimy wiedzieć, że ona ma aż cztery pozycje. W tej pozycji jest to bieg neutralny, czyli ani wałek W O M, ani pompa hydrauliczna nie pracują. Do dołu, jeżeli naciśniemy tą dźwignię, to włączamy i wałek W O M, i pompę hydrauliczną. Natomiast w dwóch górnych położeniach, w pierwszej kolejności mamy włączenie wałka W O M zależnego od biegów, a następnie pompę hydrauliczną zależną od biegów. No i teraz wykorzystajmy sobie w praktyce włączenie zależnej pompy od biegów. Jak to zrobić? Oczywiście na uruchomionym silniku wciskamy sprzęgło do pierwszego stopnia, tak naprawdę wystarczy wycisnąć, bo wszystko jest zależne od biegów. Przekładamy tą dźwignię w maksymalne, skrajne położenie. Natomiast tą dźwignię, zobaczcie, mamy tutaj trzy położenia. Mamy bieg terenowy, luz i oczywiście biegi drogowe. I wyrzucamy na luz. Następnie wybieramy sobie od pierwszego do trzeciego biegu. Nie radzę wrzucać y, pompy hydraulicznej przez biegi, przez wsteczny, czy przez y, bieg czwarty i piąty, ponieważ możemy sobie uszkodzić pompę hydrauliczną. Także tylko i wyłącznie do trzeciego biegu według mnie powinno się tego używać. I teraz do czego nam się to na pewno przyda? Załóżmy, że to nie jest mulcher, tylko glebogryzarka. Jak widzicie, ciągnik w tej chwili stoi na betonie. Jeżeli byśmy uruchomili pompę i oczywiście wałek W O M w dolnej pozycji, to moglibyśmy sobie uszkodzić najzwyczajniej w świecie globogryzarkę, która by uderzyła nożami o podłoże. I teraz jak właśnie podnieść takie urządzenie? Spotkałem się z takimi przypadkami, że niektórzy odłączają tutaj wałek W O M, aby rozłączyć urządzenie. Oczywiście pompa hydrauliczna nam jest włączona wraz z wałkiem, więc odłączają właśnie wałek, żeby nie ruszyło noży, a z kolei pompa hydrauliczna pracowała, żeby można było podnieść tą maszynę. Ja mam na to zupełnie inne rozwiązanie. Teraz Wam pokażę w praktyce, jak wygląda włączenie pompy przez biegi. A więc uruchommy ciągnik. I teraz tak. Na prawej dźwigni ustawiamy pozycję neutralną. Możemy od razu wcisnąć, jak widzicie, sprzęgło, wrzucić bieg. I teraz znów wciskamy sobie sprzęgło, bo jak widzicie już puściłem je, bieg jest zrzucony. I przekładamy lewą dźwignię na skrajną górną pozycję. Puszczamy sprzęgło i jak widzicie ciągnik nam nie jedzie, mimo tego, że bieg już jest wrzucony, jak mówiłem. No i zobaczcie. Mamy mechanizm podnośnika i dźwignię w górę. I mamy maszynę podniesioną. Oczywiście wałek jest podpięty i jak widzicie jest unieruchomiony jak na razie. Czyli możemy podnieść maszynę bez problemów, bez odpinania wałków, przekaźnika i tego podobnych rzeczy. Tylko musimy odpowiednio wykorzystać tych układ, ten układ dźwigni. Teraz, żeby to wyłączyć, oczywiście wyrzucamy z biegu. Wrzucamy tutaj pozycję neutralną, wrzucamy sobie biegi i już znowu możemy, jak widzicie, z powrotem jechać. Jak już wiemy, jak obsługiwać się pompą hydrauliczną, to przychodzi czas na wałek W O M-u. Wałek W O M tak samo możemy włączyć w dwóch pozycjach tej dźwigni, czyli w dół wraz z pompą hydrauliczną, bądź sam wałek W O M zależny od biegów. Ta pozycja znajduje się pomiędzy neutralną, a oczywiście pompą hydrauliczną. Więc wrzucimy sobie tutaj na wałek W O M zależny od biegów. Tutaj zostawiamy sobie na neutralnym, bądź możemy też przez biegi używać wałka W O M, na przykład do napędu przyczepy.
bo na przykład niektóre przyczepy są wyposażone we własny napęd, który jest zasilany właśnie z wałka WOM-u. No i teraz, jeżeli chodzi o biegi, to tak jak było to w teorii w książce, właśnie nie jest to zależne, czy mamy wrzucony bieg terenowy, czy szosowy, czyli przez reduktor, czy bez reduktora. I do czego ja na przykład tego używam? Ja używam sposobu tego do napędu rębaka walcowego, żeby po prostu obniżyć właśnie sobie prędkość obrotową silnika, a z kolei na wyjściu wałka WOM-u była odpowiednia prędkość, że po prostu ten rębak sobie te pięćset czterdzieści obrotów, jak jest napisane na obudowie, żeby po prostu miał i pracował poprawnie. A więc teraz pokażę Wam, jak to wszystko dokładnie uruchomić. Uruchamiamy ciągnik. Ustawmy na siedemset pięćdziesiąt obrotów mniej więcej. I teraz tak. Wyrzucamy tutaj na neutral. Tutaj wrzucamy oczywiście pozycję górną, czyli pomiędzy dokładnie neutralem a pompą hydrauliczną, tutaj na środeczku. I wrzucamy bieg. Wrzućmy jedynkę, puszczamy sprzęgło i zobaczcie, wałek WOM nam się obraca. I teraz z kolei, żeby była duża różnica, to przerzućmy sobie na przykład na trójeczkę. I jak widzicie, prędkość obrotowa nie zmienia się silnika, a prędkość wałka nam rośnie. Ja sobie wykorzystuję na przykład piątkę, ustawiam go na tysiąc obrotów i zobaczcie, już tutaj prędkość jest naprawdę bardzo fajna. No i jak już teraz wiecie, jak obsługiwać się pompą i wałkiem WOM i macie konkretne nawet przykłady, jak to wykorzystać. Więc życzę Wam miłej zabawy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.